Witajcie kochani na kanale Cocolity. Zbliża się bardzo ważne święto, na które my, kobiety, musimy się wszystkie bardzo dobrze przygotować. Wiecie jakie? Walentynki. Moi drodzy, żeby nie było, że się nie przygotowałam, przygotowałam dla Was kilka ciekawostek odnośnie naszego cudownego świętego Walentego, bo nie wiem, czy wiecie, ale żył on w Cesarstwie Rzymskim za panowania Klaudiusza drugiego, przynajmniej tak się mówi. Wiecie, że ten Klaudiusz stwierdził, że od osiemnastego do trzydziestego siódmego roku życia mężczyźni nie powinni wychodzić za mąż. Wiecie dlaczego? Ponieważ był przekonany, że najlepszymi żołnierzami są legioniści, którzy nie mają swojej drugiej połówki. Po prostu są bardziej wydajni. Wiecie, o co chodzi? Legenda mówi o tym, że święty Walenty się sprzeciwił i potajemnie udzielał ślubów e, zakochanym, przez co został e, stracony. E, egzekucja miała e, odbyć się właśnie czternastego lutego. Dalej swoją drogą mówi się o tym, że święty Walenty jest patronem osób cierpiących na epilepsję e, i choroby nerwowe. <laughs> Przypadek? Nie sądzę. Przejdźmy jednak do rzeczy. Walentynki dla nas są świętem zakochanych, tak? Celebrujemy je w wyjątkowy sposób, dlatego też my, kobiety, musimy się do nich specjalnie przygotować. Pomogę Wam dzisiaj, pokażę, jak możemy to zrobić, jednak na samym wstępie powiem Wam wprost. Nie przesadzajcie z makijażem. Prędzej czy później prawda wyjdzie na jaw. Lepiej, żeby wyszła szybciej <laughs> niż później. Dziewczyny, zacznijmy od podkładu. Tak jak już mówiłam, nie używajmy zbyt ciężkich i zbyt mocno kryjących podkładów. Moją propozycją będzie L'Oreal True Match. Jest to podkład, który jest delikatnie nawilżający, on nie daje matującego wykończenia, więc później będziemy musiały użyć produktu typowo matującego, żeby delikatnie wykończyć ten makijaż i żeby dłużej nam się trzymał. Sam podkład w sobie jest o przedłużonej trwałości, więc on się będzie ładnie trzymał, a jeżeli chodzi o krycie, to możemy uzyskać od bardzo delikatnego i lekkiego po średnie, a nawet mocne, ponieważ bardzo ładnie się buduje. Producent obiecuje, że on tak naprawdę z czasem będzie powodował, że ta skóra będzie wyglądała na gładszą, więc też bardzo fajnie się jest temu przyjrzeć. Nałożymy go sobie. Ja wybrałam kolor, moje drogie, Sand i dla mnie będzie on odpowiedni. On jest dosyć płynnym produktem, więc albo nałożyć go najpierw na twarz dłońmi, a dopiero później wklepać gąbeczką, albo delikatnie pędzelkiem. Ma ładny, neutralny odcień. Omijamy okolice pod oczami. Ja przypominam o tym za każdym razem. Skóra pod oczami jest tak naprawdę skórą e, o wiele cieńszą niż ta na pozostałej części naszej twarzy, więc ona potrzebuje specjalnego wykończenia. Przypominam Wam też o pielęgnacji, ponieważ bardzo ważne jest to, żeby przed nałożeniem podkładu nałożyć coś nawilżającego, dostosowanego do naszej skóry. Nie mówię tutaj o produktach natłuszczających, a typowo nawilżających. Ok, mamy nasz podkład. Jak widzicie, on naprawdę ma bardzo fajne krycie. Ja tak naprawdę potrzebowałam jednej warstwy, Dokładnie jednej warstwy, żeby przykryć e, wszystkie niedoskonałości, które są na mojej skórze. E, więc możemy przejść do produktu następnego, czyli korektor. Tak? To jest produkt, bez którego chyba nie wychodzę z domu. E, on bardzo ładnie będzie maskował nasze niedoskonałości pod oczami. Chodzi o to, żeby ten produkt nie wchodził mocno w załamania, ale żeby też bardzo długo e, się utrzymywał na naszej twarzy. Takim produktem jest zdecydowanie produkt od Makeup Revolution Conceal and Define. Jest to produkt, który jest delikatnie matujący, aczkolwiek nie wysusza nam skóry pod oczami. Ja go uwielbiam używać na powieki, bardzo ładnie wygładza i stanowi świetną bazę pod cienie. Jednocześnie nadaje się jak najbardziej do wykonturowania już na samym początku naszej twarzy. On wygląda w ten sposób. To jest ten malutki korektor, pewnie już go znacie z poprzednich filmów. To jest C dwa, to jest dosyć jasny kolor, ale zobaczycie, że po rozmieszaniu go razem z podkładem ten efekt nie będzie tak bardzo widoczny. Rozświetlam sobie okolice pod oczami, zawsze rozświetlam sobie tutaj łuk Kupidyna, delikatnie brodę, ponieważ chcę, żeby moja twarz jak najbardziej przypominała owal. <laughs> A wiadomo, tak nie zawsze jest, więc... I wklepujemy. Jak już mówiłam, efekt skóry, który chcę uzyskać, ma być rozświetlony, więc do tego będziemy potrzebowały pudru, ponieważ makijaż musi być trwały. Wiadomo, mamy mokrą warstwę, musimy ją te dziewczyny zagruntować. Jakkolwiek to brzmi, bardzo fajnym produktem do tego będzie produkt z Catrice. Jest to typowo rozświetlający, transparentny puder, więc nie da on efektu bardzo mocno zmatowionej skóry, a wystarczy delikatnie opruszyć twarz i da efekt ładnie rozświetlonej. Pamiętajcie, niewielkie ilości. Wbijamy porządnie w pędzel. Nie ma sensu tak naprawdę nakładać dużych ilości produktu. To, co znajduje mi się teraz w pędzelku, wytrzepuję o dłoń, ponieważ jest to nadmiar, który tak naprawdę nie powinien znaleźć się na naszej twarzy i delikatnie dociskam w najbardziej strategicznych punktach, czyli tak naprawdę strefa T. Nos, czoło i broda, ponieważ to te punkty najczęściej zaczynają nam się wyświetlać i z tych części wydziela nam się sebum. Bardzo ważne jest, żeby w tej strefie T tego pudru nie przeciągać po skórze. Należy go dobijać tak, aby przedostał się przez wszystkie warstwy, <laughs> które nałożyłyśmy już na naszą skórę. Dobra, przejdźmy teraz do konturu. Pamiętajcie, żeby z nim również nie przesadzać, ponieważ dwie płaskie narty do naszej twarzy nie będą wyglądały dobrze ani w świetle dziennym, ani w świetle wieczorowym. Ja do tego użyję produktu z Ecocery i to jest chyba mój ukochany produkt, który katuję już od pewnie pół roku. Mam już któreś z kolei opakowanie, więc warto się z nim zapoznać, aczkolwiek ma mocne napigmentowanie, więc dziewczyny też ostrożnie otrzepujemy.
Delikatnie wcieramy w naszą twarz. Delikatnie oprószamy również skronie. Bardzo ważne jest to, ponieważ jeżeli konturujemy sobie dolną część twarzy i zostawimy górną bez bronzera, tak naprawdę słońce opala nas również tutaj na czubku głowy i delikatnie na nosku, więc nie możemy zapomnieć o tych miejscach. A delikatnie nadajemy sobie już ten kształt owalu bronzerem. Kolejnym bardzo ważnym produktem, który musimy, a przynajmniej powinnyśmy nałożyć na naszą twarz, jest róż. Ja posłużę się tutaj różem z Makeup Obsession. One wyglądają w ten sposób. Tak naprawdę cały zestaw najczęściej wybieranych odcieni różu, więc nawet jeżeli kupimy sobie całą paletkę, możemy jej używać do tak naprawdę różnych makijaży. Jest tu bardzo ładny, rozświetlający odcień, delikatnie bardziej zgaszony, wpadający w delikatną brzoskwinię oraz dwa takie bardzo mocne, intensywne. Pamiętajcie o tym, że róż powinien znaleźć się na tej twarzy. Skoro już bardzo mocno wyrównałyśmy sobie kolory całej skóry, przykryłyśmy go tym podkładem, to musimy wrócić trochę do tej naszej pierwotnej, takiej początkowej formy naszej twarzy. Róż nakładamy też, pamiętajcie, nie przecinając i nie wychodząc poza linię. Wyobraźcie sobie, że linia przechodzi dokładnie przez środek Waszej soczewki. Róż może znaleźć się tylko po tej stronie. Nie przeciągamy go tutaj bliżej noska, ponieważ nie chcemy, żeby wyglądał on jak delikatna naczynka. To nie wygląda dobrze. A chodzi o to, żebyśmy wyglądałyśmy dopiero zobaczyły coś niedozwolonego i delikatnie się zarumieniły. Ja użyję tutaj tego mocno napigmentowanego, pamiętajcie też niewielkie ilości, ponieważ te produkty naprawdę mają dobrą pigmentację. Delikatnie ocieram o rękę i dopiero nakładamy bardzo delikatne i bardzo niewielkie ilości. Chodzi o to, żeby podkreślić, a nie przemalować. I teraz możemy przejść do naszego ulubionego elementu, czyli do rozświetlacza. Ja mam dla Was tutaj takie dwie przygotowane propozycje, delikatnie brązujące oraz zupełnie inny, tak naprawdę całą paletkę rozświetlaczy. Pierwszą propozycją jest propozycja z Ecocery również. Bronzer taki typowo rozświetlający nazywa się Bali, ma przepiękny odcień. Ja Wam już to pokazuję. Dodatkowo ma bardzo mocną pigmentację. Ja bardzo często używam tych rozświetlaczy stricte właśnie do ciała, do dekoltu, ponieważ używam ich w bardzo duże ilości. Jest to taki typowo ocieplający produkt, więc ja uwielbiam dawać niewielkie ilości tutaj na szczyty kości policzkowych, a później nakładać taki bardzo jasny, drobniutki rozświetlacz, żeby już tylko w formie takiego zwieńczenia <laughs> tego naszego makijażu przepięknie odbijał to światło. I my sobie to teraz zrobimy. Bardzo ładnie przygotuje mi skórę. A teraz przejdziemy do paletki z Makeup Revolution. Ona ma tutaj cztery przepiękne odcienie rozświetlaczy. Są rozświetlacze delikatnie brązujące i typowo rozświetlające, takie wykończeniowe. Nałożymy sobie ten rozświetlający.
I niech to będzie ten odcień. Chcę na same, mm, same kości policzkowe. Pamiętajcie o tym, że brwi są ramą naszej twarzy. Ja dzisiaj użyję kredki z Maybelline, jest ultra cienka, dlatego bardzo ładnie jesteśmy w stanie wyrysować sobie włoski, jeżeli mamy delikatne ubytki. Pamiętajcie też, żeby nie przesadzać. Brwi nie mogą e, tak naprawdę wychodzić przed nas. Najpierw wchodzimy my, a dopiero później nasze brwi. Nigdy odwrotnie. Dobra, możemy przejść do segmentu już teraz samego e, oka. Ja przygotowałam dla Was paletkę z Nabli. Dreamy to jest e, ta druga seria. E, Ja Wam powiem tak, przepiękna pigmentacja. Ja pracuję na tych paletach już naprawdę bardzo, bardzo długo. E, Jestem ich bardzo dużą fanką, dlatego też postanowiłam wybrać tą paletę, a nie inną. Tutaj mamy tak naprawdę cienie, które są i matowe, ale mamy też cienie, które są sprasowanymi pigmentami, więc jeżeli nie posiadacie kleju do pigmentów, spokojnie możecie nałożyć odrobinę na palec i delikatnie wklepać w powiekę. My, jeżeli chodzi o bazę naszego makijażu, wybierzemy tutaj kolor Pantheon. Jest to klasyczny, jasny, beżowy odcień, więc będzie się idealnie nadawał do tego, żeby rozjaśnić i wyrównać delikatnie koloryt powieki, ponieważ wiecie, powieka jest bardzo cieniutka, tam przebijają nam żyłki, niedoskonałości, też ten kolor nie zawsze jest idealny, dlatego żeby wyrównać i wygładzić tą strukturę, najlepiej nałożyć coś jasnego, beżowego i matowego. Ok, mamy to. W takim razie teraz możemy delikatnie podkreślić i wykonturować naszą powiekę. Użyjemy sobie do tego klasycznego, jasnego, brązowego cienia. On się nazywa Deja Vu. Bierzemy niewielkie ilości, bo one mają naprawdę bardzo mocną pigmentację. Ja chcę delikatnie wyjechać poza moje oko, ponieważ chcę je powiększyć, dlatego niewielkie ilości na samym końcu naszych rzęs wyjeżdżamy kawałeczek dalej i wyznaczamy sobie nową powiekę, ponieważ jak wiecie, nasza powieka delikatnie się łamie. Widzicie, u mnie to załamanie jest w tym miejscu, a ja chcę tą powiekę delikatnie sobie podnieść. Dlatego wyjeżdżam brązowym cieniem odrobinkę wyżej. Wyznaczam nowe załamanie i zaczynam blendować. Pamiętajcie też o tym, żeby nie wyjeżdżać za wysoko tym cieniem. Przerwa pomiędzy łukiem brwiowym a naszym cieniem y, musi być delikatnie widoczna. Niech to będzie mniej więcej odległość trzonka od Waszego pędzelka. I kiedy skończycie blendować, możecie dokładać delikatnie ciemniejszych cieni. My sobie wykorzystamy ten mocniejszy brązowy kolor, on się nazywa New Past. I również delikatnie zakreślę sobie tak naprawdę już same kąciki naszej powieki. Już kiedy wymodelujecie swoją powiekę, przejdziemy do punktu głównego, czyli do pyłku rozświetlającego, yy, czyli w tym przypadku użyjemy yy, tutaj produktu z Han. Zaraz pokażę Wam kolorek, ale najpierw Klej do pigmentu. To jest bardzo ważne, ponieważ te pyłki muszą bardzo mocno trzymać się na naszym oku. Musimy tak naprawdę zapobiegać rozprzestrzenianiu się go na całą twarz, więc najlepszym sposobem na to są właśnie kleje. Mamy dwa rodzaje. Ja w tym przypadku użyję pigment primer, ponieważ pyłek z Hean jest bardzo drobno zmielony, więc tak naprawdę ta drobinka jest minimalna, a zależy mi na tym, żeby uzyskać efekt takiej tafli. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Najpierw musimy sobie przygotować pędzelek, najlepiej syntetyczny, taki, który nie będzie chłonął produktu, ponieważ no, ten produkt jest w formie kremowej. Zaczynamy. Jeżeli chodzi o pędzelek, ten pędzelek wygląda tak. Jak widzicie, on jest płaski, e, ścięty na okrągło. E, powiem, dlaczego to jest ważne, ponieważ zależy nam na tym, aby kremowy produkt znajdował się tylko i wyłącznie tam, gdzie ja sobie tego życzę, więc ten pędzelek będzie chyba najbardziej dokładny. Będziemy nakładać go od wewnętrznej części powieki, delikatnie powyżej załamania i w tym miejscu będziemy kończyć. Aczkolwiek nie ucinamy tego kremowego produktu, jedynie nakładamy coraz mniejsze ilości w tych miejscach, ponieważ zależy nam na tym, żeby to przejście było płynne. Jeżeli nałożycie zbyt duże ilości w tym miejscu, a tu tak naprawdę już tego produktu nie będzie, zauważycie, że pigment odetnie Wam się w tym miejscu, wczepi Wam się bardzo dużo, tu tak naprawdę nie będziemy miały już nic. To może być problematyczne przy blendowaniu. Wszystkie te kroki musimy robić bardzo szybko, ponieważ kremowe pigmenty mają tendencję do szybkiego zastygania, więc wystarczająco szybko musimy wklepać w niego ten nasz pigment. Więc tak, przejdziemy od razu do tematu. Rozprowadzamy bazę, a potem pędzelkiem albo paluszkiem wklepujemy delikatnie w tą naszą bazę ten pyłek. Zaraz zobaczycie, jak on wygląda na powiece. Mam nadzieję, że delikatnie widać ten błysk. Pamiętajcie też, że pigment wczepi się tylko i wyłącznie w tych miejscach, gdzie nałożymy klej. Dlatego bardzo ważne jest, żeby równomiernie nałożyć go na naszą powiekę, a potem bardzo dokładnie w każdym miejscu docisnąć. Bardzo ważne jest, żeby nie przeciągać pędzelkiem po powiece, nie blendować tego ani nie rozciągać, ponieważ baza jest kremowa. Jeżeli zaczniemy przeciągać naszym pyłkiem po tej kremowej bazie, to wszystko zacznie nam się ruszać. Dlatego bardzo ważne jest, żeby tylko i wyłącznie dobijać delikatnie. Możecie sobie naciągnąć powiekę, ponieważ jeżeli mamy dużo załamań na naszej powiece, pilnujemy tego, żeby w każdym załamaniu znalazł się klej, w każdym załamaniu znalazł się ten pigment. To chroni nas przed rolowaniem się tego produktu, ponieważ kremowa formuła musi być zagruntowana. Jedziemy z drugim. Ok, góra zrobiona. Teraz musimy przeciągnąć sobie jeszcze na dole delikatnie brązowym cieniem, tak żeby nie obniżyć sobie tego oka i jeszcze bardziej. E, doczepimy rzęsy, przeciągniemy kredką i przejdziemy do segmentu ust. Wracam z powrotem do mojego cienia Déjà Vu, to jest ten jasny brązowy kolor. I przeciągniemy sobie powiekę od spodu. Staramy się łączyć górę z dołem.
Pamiętajcie, że jeżeli obawiacie się, że może Wam się ten cień osypać, zabezpieczcie sobie dół oka chusteczką. Przykładajcie sobie poniżej, zabezpieczycie sobie resztę twarzy przed niechcianym osypaniem się cieni. Pamiętajcie, że potem zmywanie i dokładanie kolejnych produktów nigdy nie będzie wyglądało dobrze, dlatego przezorny zawsze ubezpieczony. Ok, zaraz będziemy przechodzić do tuszowania oraz do doczepiania rzęs, aczkolwiek to, co możemy jeszcze zrobić, to delikatnie pogrubić sobie tą linię. Do tego użyjemy kredki, to jest kredka z kolekcji Natalii Siwiec dla Revolution Pro. Ma ona przedłużoną trwałość, więc nawet jeżeli delikatnie będziemy łzawić, czy nawet jeżeli, mam nadzieję, że nie na tej randce, ale zwilżą nam się oczy, to nie musimy się martwić. Ta kredka nam się nie rozmarzy, ponieważ jest wodooporna i ma przedłużoną trwałość. Delikatnie przeciągamy ponad linią rzęs. To nie musi być gruba linia, wystarczy, że później rozetrzemy ją delikatnie pędzelkiem. Da ona efekt ładnie roztartego cienia. Jeżeli roztarłyście już tą kredkę, możecie do pomocy użyć odrobiny tego brązowego, ciemnego cienia, którego nakładałyśmy na zewnętrzny kącik. Na pewno mocniej zagruntuje. Jeżeli nie macie kredki, która jest wodoodporna, fajnie zastosować ten trik. Na pewno będzie trzymała się nam dłużej i to, że będzie odbijała nam się na górnej powiece, będzie o wiele mniej prawdopodobne. Przeciągniemy sobie teraz rzęsy tuszem. Zawsze robimy to przed nałożeniem rzęs. Użyjemy tutaj propozycji od L'Oreal. Jest to tusz, który nazywa się Bambi, a i zaraz zobaczycie, jaki piękny efekt daje. Ok, mamy to, nie wiem skąd, ale mam rzęsy. One tu są. E, zrobimy drugie oko i zaczniemy doczepiać rzęsy. Pamiętajmy też, żeby te rzęsy nie mogą być e, zbyt duże i zbyt e, widoczne, zbyt ciężkie, ponieważ nam chodzi o to, żeby ten efekt naprawdę wyglądał względnie naturalnie. Mamy to i ja wybrałam sobie propozycję od Ardell Wispies Black. E, nie są bardzo gęste, są delikatnie dłuższe na pewno od moich naturalnych rzęs. Delikatnie przytniemy sobie zewnętrzne części. Pamiętajcie, żeby najpierw, zanim zaczniecie kleić, przyłożyć rzęsy, zobaczyć, czy ich długość jest odpowiednia. I wtedy i z jednej, i z drugiej strony jesteśmy w stanie skrócić je i dopasować do rozmiaru naszego oka. Kiedy wytniecie już w odpowiedni kształt Wasze rzęsy, delikatnie nałóżcie niewielkie ilości kleju. Ja używam klasyka, to jest Duo, który jest biały, który robi się później przeźroczysty. Jest on bezpieczniejszy dla mnie, aniżeli wersja czarna. Pamiętajcie też o tym, żeby nie przykładać tych rzęs od razu, a odczekać dosłownie trzydzieści czterdzieści sekund. Możemy delikatnie na nie podmuchać, pomachać, tak żeby klej delikatnie zaczął się już ścinać. Wtedy, kiedy nałożymy te rzęsy, one nie będą nam się e, przesuwały. Ja czuję, że klej delikatnie już zaczął zastygać, dlatego on bardzo ładnie przykleił się do linii e, rzęs. Wystarczy odczekać chwilkę, poprzykładać, podotykać.
I tak naprawdę ten segment mam już zakończony. Jedziemy z drugim. Ok, przechodzimy do segmentu ust. Jeżeli chodzi o pomadki, które dla Was wybrałam, e, to ja jestem tradycjonalistką. Jeżeli chodzi o randkę, to musi być coś ultra trwałego e, i coś, co wytrzyma dosłownie wszystko. Dlatego posłużymy się dzisiaj najnowszymi pomadkami, najnowszymi kolorami tak naprawdę z marki Maybelline. E, to są te nasze ponadczasowe matte inki. One dają matowe wykończenie, ale są ultra trwałe, one się nie ścierają, nie ważą, jeżeli nie nałożymy zbyt dużej ilości. Pamiętajcie, jedna warstwa wystarczy. Cały nadmiar delikatnie odciskamy albo paluszkiem, albo chusteczką. Wszystko jedno. Grunt, żeby ściągnąć e, nadmiar. To są trzy kolory. sto siedemdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt e, i sto pięćdziesiąt pięć. E, ja Wam powiem już kolory, które ja wybrałam. Ja prawdopodobnie użyję tych dwóch kolorów ze względu na to, że chciałabym zrobić efekt ombre i delikatnie powiększyć sobie e, te usta, czyli ciemniejszą nakładamy na zewnętrzną część ust, jaśniejszą wklepujemy do środeczka delikatnie paluszkiem, możemy nałożyć prosto z aplikatora, ale pamiętajcie, nadmiar musimy ściągnąć. Ja już pokażę Wam, jak to wygląda. Ok, odciskam sobie pierwszą warstwę delikatnie chusteczką. Ok, cały nadmiar mam już tutaj. A teraz weźmiemy sobie jaśniejszy kolor i delikatnie wtłoczymy go na sam środek ust. Powiedzmy, że jestem gotowa, aczkolwiek dla mnie segment twarzy nie kończy się tu. Dla mnie makijaż kończy się mniej więcej <laughs> delikatnie niżej. Słuchajcie, dekolt również jest bardzo ważnym miejscem, zwłaszcza jeżeli chcemy założyć sukienkę, czy chcemy założyć jakąś bluzkę bardziej odkrytą. Warto zadbać też o naszą skórę na dekolcie. Pamiętajcie, najpierw przygotujcie tą skórę, zawsze warto najpierw nawilżyć się porządnie. E, balsamujemy się tak naprawdę również w tym miejscu. Chodzi o to, żeby ta skóra była nawilżona. Sypki rozświetlacz czy rozświetlacz w kamieniu, on nie będzie ładnie wyglądał, jeżeli ta strefa będzie wysuszona, dlatego ja przygotowałam sobie tą skórę już wcześniej, a teraz nałożymy sobie na to rozświetlacz. Będziemy rozświetlać głównie te najbardziej wystające punkty. Jeżeli chcecie je mocniej podkreślić, zawsze delikatnie bronzerem, e, możecie wykonturować sobie te partie. W tym miejscu delikatnie, w tym miejscu delikatnie, żeby wyszczuplić naszą szyję w tym miejscu. Więc przechodzimy do e, realizacji. My do tego, moje drogie, użyjemy sobie rozświetlacza z Natalii Siwiec. Mam go tutaj przygotowanego, on jest bardzo ładnym rozświetlaczem, który daje przepiękny efekt tafli. Pędzelek, którego używaliśmy na przykład do różu. Niewielkie ilości i delikatnie przeciągamy. Powiedziałam delikatnie.
Nie do końca. Jeżeli mamy troszkę więcej czasu do wyjścia, nałóżcie odrobinę większej ilości, to i tak delikatnie nam się sypie. Jeżeli porządnie rozświetlicie sobie dekolt, nie zapominajcie też delikatnie przeciągnąć naszej szyi. Ok, kochani, ja to mam. Mam nadzieję, że Wy też to macie. Najlepiej spróbować i przećwiczyć sobie makijaż, który planujemy zrobić na ten ważny wieczór, dzień albo dwa dni wcześniej e, i odpowiednio się do niego przygotować. Mówię tutaj też o przygotowaniu, jeżeli chodzi o naszą skórę. Czyli pamiętajcie, zróbcie sobie dzień wcześniej peeling, e, bardzo mocno nawilżajcie tę skórę, pijcie dużo wody. E, może od tego wieczoru zacznie być to Waszą taką codzienną rutyną i czymś, co będzie dla Was już naturalną codziennością. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie dawajcie łapki w górę. Ja trzymam dla Was bardzo mocno kciuki i życzę Wam niezwykle udanego wieczoru. Pa!